Hej, witajcie, z tej strony iNqize i witam was w kolejnym odcinku z FIFA 15 Ultimate Team, Droga do Ligi Pierwszej. Jest to drugi odcinek z tej serii. Nie ma żadnych zmian w składzie, ponieważ na razie jeszcze jest zbyt mało końców, żeby te zmiany przeprowadzać. I oczywiście przechodzimy do pierwszego meczu w tym odcinku. W tym odcinku pojawiły się dwa mecze z 10. ligi, jak na razie 10. ligi. Zobaczymy, jak mi tym razem pójdzie. W poprzednim odcinku wygrałem 5-1 w pierwszym meczu w Ultimate na FIFA 15. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Jaki skład ma gościu? No, skład raczej do pokonania, bo jest skład non-rare, włoski skład z tego co widzę. Większość włoskich zawodników, znaczy z Serie A dokładniej. Na razie tylko LO nie był z Serie A.
Morale zespołu bardzo dobre po pierwszej kolejce.
Zdobyli 3 punkty i jeżeli dziś wygrają kolejne spotkanie, to...
To więc cóż, zaczynamy spotkanie. Zobaczymy. Okej, Rodriguez. Do Zarate.
Zarate.
Zarate przepchnie się.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Dobrze, Rodriguez. Tam jest Osman. Osman do Zarate. Za lekko, fuck. Dobra, Zarate. A i te lagi też przeszkadzają. Dobra, Neom. Fer. Fer. A Jezus, ale piękna bramka!
Uderzył.
<laughs> Wow, super.
Bramka.
Jeszcze zostałem osiągnięcie, co za dryk. Ja, pięknie, pięknie. Leroy Fer. No po prostu wyśmienicie. Super. To mi się udało, no muszę przyznać, że to mi się udało. <laughs> Masakra. Fer się przepchnął, potem Zarate i Fer. Pięknie, naprawdę pięknie. Wow.
I teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Chyba na razie moja najlepsza bramka w tej Fifie. Na razie. A, to jest dopiero trzeci mecz właściwie na Ultimate Team. No. Zaczyna się naprawdę, naprawdę dobrze. I ta cieszynka. <laughs> Okej, no to 9 minuta już 1-0.
9. minuta jest pierwsza bramka.
Za wolno. Show. Rodriguez. Osman.
Osman.
Zarate tam do Tadicia. Tadic.
Świetne podanie. Oddaje strzał.
Tadic! Aj! Obronił to.
Fantastyczna parada.
Obronił, ale było dobrze.
Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Okej, Tadic z rożnego. Tadic. A i te dośrodkowania jeszcze w 15 nie wychodzą mi do końca, tak jakbym chciał. Ale to tylko kwestia czasu, myślę. Przyzwyczaję się do tego. O, Paloszczy. Dobre, show pięknego przepchnął. Tadic. Campbell. Tadic. No i to miało iść do Zaraty. Naprawdę, te podania czasami nie wychodzą tak, jakbym chciał.
Świetnie się ustawił, przejął piłkę.
Dobra, Rodriguez. Pięknie się zabrał z piłką.
O to chodziło!
Rodriguez. Aj, tam wchodził Tadic.
Ale to nie koniec akcji.
Już, szkoda. Dobra, koniec pierwszej połowy.
Pierwsze 45 minut za nami.
Widzę, że moi zawodnicy wysiadają po tej pierwszej połowie.
Rezultat 1-0.
Z kondycją jest nie za dobrze, nie dałem kondycji po pierwszym meczu Ultimate.
Niewiele działo się do przerwy. Spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
I potem zagrałem drugi z znajomym. I moi zawodnicy teraz wysiadają, widzę kondycyjnie bardzo, to widać. Mają wszyscy żółte. Osman nawet ma już nawet prawie na czerwonym. No, może być ciężko zagrać tę drugą połowę, ale myślę, że dam radę. Ajajaj, źle to zrobiłem.
Niezły pomysł, ale nie udało się. Quagliarella.
Corella. Sirszes go dogoni? Dogonił go, okej.
Ależ walczą o piłkę. Nie może być inaczej. Rzut rożny.
Ale czemu u niego bramkarz wykonuje rożnego? Lol, gościu się skapnie czy nie? <laughs> Skapnął się. Myślałem, że się nie skapnie. Bo chyba dopiero co ustawił drużynę na Ultimate, bo tak zazwyczaj jest, gdy dopiero co ustawi. Okej. Jeszcze gościu próbuje świeżych zagrań.
Świetnie atakuje, daleko, do przodu. Oj, ślicznie uderzył.
<gasps> Jezus!
Dobra okazja.
Boruc! Pięknie!
Mamy rzut rożny.
Wow, Artur, nice. Ej, on ma tatuaż, lol. Nie zauważyłem tego. Wow, FIFA się postarała, no proszę. Znaczy EA się postarało. Bardzo ładnie. Tatuaż taki jak ma, rzeczywiście fucking hell, wybij to. O matko, jaka panika gaming.
Jest okazja.
<laughs> Co tu się dzieje?
Uderzył, ale prosto w rywala.
Dobra, fair. No ją, okej, dobiegnij do tego, dobiegnij, dobrze. Zaratę, Zaratę.
Dobre, ofensywne wyjście.
Tak jest. Rodrigueza, Rodriguez. Rodriguez do Osmana. Osman do Rodrigueza.
To pięknie uderza.
Rodriguez, strzał! Matko. Ej, myślałem, że to nad bramką poleciało, ale to odbiło się od obrońcy na szczęście.
Poza boiskiem będzie rzut rożny.
Okej. Ale strzał leciał ładnie chyba. To leciało w bramkę, mi się wydaje. Dobra. Zróbmy bieg na dalszy słupek. Spróbujmy to. Aj, no.
Może tak mocno
Powiem szczerze, że nawet to w miarę wyszło tak, jakbym chciał, bo to było na dalszy słupek.
Jaka szkoda. Minimalnie chybiają po tym dobrze wykonanym.
Ale nie był to bieg, tylko stał w miejscu. <laughs> Campbell, Tadic, Zarate.
Zarate.
Dobra. Dobra, Rodriguez. Jeszcze ma trochę siły na dribbling. Rodriguez. Aj, pięknie chciał to zrobić.
Uderzenie w stronę bramki. Kapitalnie. Czy to wykorzysta?
Oj, błąd kolesia. Tak jest, ja to wykorzystuję takie błędy, nie ma opcji.
I w chorągiewkę. Zarate. 2-0.
Tak się zastanawiam, patrząc na to, o czym myślał bramkarz, popełniając taki bezczelny błąd.
Strzelaliśmy dopiero w 90 minucie, ale no cóż. Po prostu nie miałem okazji <laughs> więcej.
Groteskowa sytuacja. Kompletnie się pogubił. Właściwie można powiedzieć, zachował się bezmyślnie.
Ładna bramka w sumie. Mimo że z błędu przeciwnika to bardzo ładna bramka. Podobała mi się.
Quagliarella.
Może dlatego, że tutaj każda bramka w tej FIFA jest ładna. Nawet ta ze Sweaty. <laughs> O, faul na mnie.
No ciekawe, co powie teraz sędzia.
Okej. Fair. Osman ma już końcóweczkę dosłownie kondycji.
Osman.
Dobra. Zarate do Rodrigueza. Rodriguez.
Czy to wykorzysta?
Rodriguez do Campbella. Tak jest.
Piłka nieuchronnie zmierza do bramki.
Na 3-0.
O la la, jaka bramka!
No, ładnie zakończyłem to spotkanie.
I mamy kolejną zawinioną przez niego bramkę.
Kolejną zupełną groteskową sytuację.
No cóż, coś się mogę w tej sytuacji innego zrobić. Tylko i wyłącznie podał do Campbella, który był niepilnowany na prawej stronie boiska.
Chyba skończy się na zero. Są dzisiaj bezlitośni dla rywali.
Dwie bramki w 90 minucie spotkania, no ładnie.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
O, gościu się już wkurzył, widzę. I Kuszczak! Aj, myślałem, że Borys przypuści jak Kuszczak kiedyś. <laughs> No, ładne zwycięstwo 3-0.
Zdecydowane zwycięstwo 3-0.
15-minute delay.
Kolejne 3 punkty na drodze do dziewiątej ligi.
Dwie wygrane z rzędu, wygląda na to, że w naprawdę dobrej formie.
Tylko ciekawe, jak długo będą w stanie ją utrzymać.
No i zaraz zaczniemy drugie spotkanie w tym odcinku. Może by to pominął koleś, co?
Piłka w siatce.
To była piękna bramka, naprawdę. Dobra. Dobrze, że mam ją nagraną, to mnie cieszy naprawdę. I jest na monet 1500, ponieważ mam włożone premię do monet. Więc spoczko. 6 punktów. 3-0. Chyba tylko 13 punktów potrzeba do mistrzostwa, no nie? 13 punktów, no właśnie. To git. No dobra. Mam 5800, to jest na razie za mało, by ulepszyć ten skład. Myślę, że w trzecim odcinku dopiero ulepszę ten skład. Razem z wami kupię jakieś nowe karty do zespołu, albo wcześniej po prostu je kupię i pokażę wam, kogo dodałem po prostu do składu. No. A teraz przejdźmy do kolejnego spotkania w tym odcinku. Okej, tak razie szukamy przeciwnika, zobaczymy, kogo nam znajdzie. Może znowu jakiś skład non-rare. Takie w 10. lidze najczęściej się będą trafiać chyba. To wciąż 10. liga, więc wiecie, to nie jest jeszcze jakiś mega, mega dobry poziom. Tym razem wyszukuję troszeczkę dłużej niż ostatnio, ale mam nadzieję, że teraz nam znajdzie kogoś. A właśnie, ojej, jej, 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 wyjdź, wyjdź, zapomniałem o bardzo, bardzo ważnej rzeczy, ludzie, bardzo ważnej rzeczy. Fuck. Kondycja. Ten, który ma najmniej, muszę mu, znaczy tym, którzy mają najmniej. Okej. Najmniej ma Osman. Nie ma plus 40. Campbell ma bardzo mało też. Zaraty ma trochę sporo nawet. Fair. Przyda mu się kondycja.
Tadic. Jeszcze Rodriguez też. No i nie będzie Zarate, że dostanie też. Obrońcom by się przydało. Dobra, już znam całą tą kondycję, bo nie ma sensu jej trzymać. Dobra. Fajnie, że ją dałem, bo bym zapomniał znowu i moje zawodnicy by się snuli po boisku po prostu. Więc dobrze, że o nim pamiętałem. Okej, trafiłem na gościa, który ma nazwę klubu Manchester United. Spoko. I ma skład Manchesteru? <laughs> No nie, jednak nie. I wypożyczonego Lukę Toniego ma. No i tak ogólnie skład totalnie bez zgrania. Jakby dopiero co stworzony na webapie. No cóż, będzie ciekawie.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć 3 punkty, zapewnią sobie awans.
Zobaczymy. Jest Polak zresztą jakiś, proszę.
Ależ walka o piłkę.
NROLPL, pozdrawiam. Nigdy bym nie sądził. Dobra, Zarate. Ajajaj. Dobra, Tadic, Tadic, będzie jeszcze to. Fair. Zarate. Do Tadicia, Tadic!
Pięknie zdobywają bramkę.
Gol! Tak jest.
Ta bramka była im bardzo potrzebna, ale nie zapominajmy, to dopiero początek spotkania.
Czemu go przeprosiłem? Chciałem zrobić tu i teraz wcześniej, ale spoko.
Awansują.
<laughs> Zawsze zapominam, że jest RB plus B, a to naciskam LB plus B. Ale bramka znowu ładna.
W stylu.
W samo okienko praktycznie.
Było silne, mierzone uderzenie.
No może nie w samo, ale po poprzeczkę. Bardzo ładnie.
Bardzo pewnie strzelił.
1-0 już w 6 minucie spotkania. Kurde, ale ludzie popełniają strasznie błędy, podając tak blisko. Wiedząc tym bardziej, że troszeczkę zwolniony ruch zawodników, a obrońców tym bardziej jest w tej Fifie nowej. Już może nie każdy o tym wie, no. Dobra, Zarate, wow, jak to dobiegł do tego pięknie.
Oszukał obrońcę.
Zarate, Rodriguez!
Wspaniała wrzutka.
A jaka szkoda, nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Ojej, ale to przyleciało tuż obok słupka.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
A i czemu to pominął? <laughs> Nie zyskałem pamięcia, chciałem to zobaczyć. Fuck. Jest Nyom, Osman, Fer, Osman, Zarate, Tadic, Tadic, Zarate wybiega.
Osman. Zarate.
Zarate, strzał! No Helton, znowu Helton.
Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
To jest jednak bramkarz światoklasowy, jakby to powiedział jeden z moich znajomych.
Będzie rzut rożny.
<laughs> A dokładnie klasy światowej. Nie no, Helton jest spoko bramkarzem, ale nie lubię go za te jego dresy. <laughs> Zawsze mnie wkurzają na Fifie. Dobra, Tadic. A i tutaj Osman.
Uderzenie, odbił piłkę.
Strzał? Znowu Helton.
Piłka wychodzi, będziemy mieli rzut rożny.
I znowu rożny. Jestem cały czas na jego polu karnym. Może spróbuję teraz wykonać kimś innym rożnego. Kimś, kto jest prawonożny najlepiej. Może Ferm? Zresztą nie wysoki, ale dobra.
No i... No wyszło to całkiem dobrze, ale Fer jest wysoki, więc on jest ważny
Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
Skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
w pojedynkach łukowych. Zarate.
Z tego podania może być bramka.
Rodriguez, a i straciłem tą piłkę.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
O, dobra. Nie przejął tego na szczęście.
Osman.
Dobra. Zarate, ładnie. Fer. A i mogę podejść na górę. Shit. Dobra, jest dobrze.
No, dla takich chwil warto oglądać mecze.
Zarate. Zarate, Fer!
Potężna bomba z woleja. Ależ pięknie.
Tak jest. 2-0.
Festiwal bramek trwa. Myślę, że piłkarze udowodnili zarówno swoim kibicom, jak i przeciwnikowi, że zasłużyli na awans.
Pięknie. Fer już chyba, <laughs> nie wiem, piątą czy szóstą bramkę chyba zdobył w mojej drużynie, naprawdę, ale bramka ładna.
To się nazywa pięknie złożył się i koleju.
Piękne przyjęcie i strzał z woleja.
Naprawdę gol szalonej urody.
Helton bez szans.
Chyba żaden bramkarz nie miałby tutaj szans. Duża w tej bramce zasługa podającego.
Bardzo ładnie. I właściwie kolejna asysta Zarate też, on też bardzo często asystuje w mojej drużynie. Napastnik, a jednak asystujący, no. Fer tutaj jest takim snajperem moim. HP zawodnik, trzeba przyznać, że OP naprawdę. O, o. O, Luka Toni się przedarł przed moje pole karne, ale na szczęście nie strzelił bramki.
Mniej to ważne skutecznie. Brona.
Dobra, Rodriguez. Tadic, a Tadic. Tadic do Rodrigueza.
Że przebił się.
Oddał mu piłkę, tak jest. O fuck. Campbell, strzał na pustą bramkę, Campbell!
Na strzał!
Jest! Myślałem, że to nie wpadnie już przez chwilę.
Pokonał bramkarza.
Wow. Dobra. 3-0. Mam nadzieję, że zrage quituje gościu. Mogę zagrać jeszcze w tym odcinku o mistrzostwo. Tak, trzeba zagrać do końca niestety ten mecz chyba.
Mamy powtórkę
Ale kurde, tutaj się minąłem z piłką. Chciałem do Zarate podać, a jednak udało się do Campbella, to żeby doszło.
Było to jednostronne spotkanie.
Rywale nie tylko nie potrafią zatrzymać ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Ważne, że doszło i trafiłem na pustą bramkę. A nie tak jak to zwykło być u mnie, że nie trafiam na pustą bramkę.
Spójrzmy na to moment. Otrzymał znakomite podanie.
Ale szczerze mówiąc, było blisko, żeby nie trafić.
Nie sposób było nie wykorzystać tej szansy.
Naprawdę było blisko.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jedno.
Też niemożliwe. Znaczy, możliwe. W moim kraju możliwe, jak najbardziej.
Koniec pierwszej połowy, w której bramki strzelał tylko jeden zespół, jest 3-0.
Koniec pierwszej połowy, tak jest. Panie Szpakowski, zgadza się.
Powiem szczerze, że
Jest 3-0, też to samo chciałem powiedzieć. 11 moich strzałów, wow, duża przewaga.
pierwszy 45 minut.
No cóż, zaczynamy drugą połowę.
Wyklasowali rywali, prowadzą wysoko, zasłużenie, wykorzystali większość.
No, tutaj większość sytuacji, których mieli. Dobra. Zaczynamy drugą połowę. Serio się nazywa kogoś Alfonso jakiś? Dobra, Zarate.
Zarate.
Fer do Campbella. Campbell teraz nie wypuści piłki już. Campbell.
Może się z tego strzela!
Campbell.
Jakimś cudem broni.
Strzał! O Boże!
Pechowa interwencja, strzelił swoje.
<laughs> Samobój. Ale na farcie to wpadło.
Zupełnie zaskoczył własnego bramkarza, który nie miał czasu na reakcję i właściwie był bez szans.
Ten strzał był tak krzywy Rodrigueza, że masakra. Ale wpadło jednak jakoś. Co? Borys, nie denerwuj się, spokojnie. Tak jest. Ja już nie lubię takich piłek, ale dasz radę. Campbell, Osman.
Ta drużyna świetnie się rozwija.
Do Campbella.
Wspaniała seria kontr.
Campbell.
Czy to wykorzysta?
Tak jest.
Dobra okazja.
4, nie, 5-0, sorry.
Znakomicie!
Chorągieweczkę. Oczywiście, jak zawsze. Ta cieszynka jest świetna.
W tej sytuacji jedyne co mu pozostaje to uderzyć szybką
<laughs> No, powiem szczerze, że Helton popełnił duży błąd tutaj, a to powiem wam szczerze, że wychodzenie bramkarzem w tej FIFA jest strasznie opłacalne, ponieważ on praktycznie bardzo rzadko wychodzi pod nogi zawodnika.
Albo tymczasem bramkę piłki.
Zawsze się zatrzymuje i potem jest problem, żeby nie wrócić na bramkę szybko.
No oni mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
I zostawia po prostu pustą ją i to jest pewny gol dla waszego przeciwnika. Dobra. Fair.
Zarate.
Zarate. Do Rodrigueza, Rodriguez. Do Campbella na hat-tricka.
Ładnie ładowałem.
Tak jest. Campbell hat-trick. Nie, to nie Campbell. Sorry, to Fer. <laughs> Przez chwilę myślałem, że to jednak Campbell, bo też czarny.
Świetny gol strzelony głową.
Ale Fer kolejna bramka w moim zespole.
Nigdy nie stracił
To chyba... Nie wiem.
Słowita główka.
Która, ale w każdym razie Fer jest naprawdę OP zawodnikiem.
Ewidentnie trafił tam, gdzie chciał.
To jest...
Bramkarz był
Już teraz w tej chwili jestem tego pewien w 100%. Chciałem też, żeby do zera wygrać, ale może się uda do zera wygrać, zobaczymy.
Problem z Osman.
Rodriguez, Zarate.
Zarate. Cudowna seria podań.
Osman, dobrze, do Zarate, Zarate dobiegnij do tego, dobiegnij!
Jestem pod wrażeniem. Może być groźnie.
Tak jest, <laughs> i tam się minął z piłką Tadic, myślałem, że wejdzie. Mogę strzelać już, bo była pusta bramka, ale nie chciałem taki być chamski aż dla mojego przeciwnika.
Zarate.
Dobra, Tadic.
Ależ wolej!
O kurde, ale to weszło.
Piękny gol!
Pięknie. 7-0.
Mimo że prowadzą tego gola w powtórce.
Zawodnik z siódemeczką i 7-0. Ale bardzo ładnie. Od słupka i
Przyjemnością oglądamy dzisiejszą grę.
wpadł do siatki.
Zdeklasowali rywala.
Bardzo ładnie.
Słupek może uratować, ale nie tym razem.
Ale Helton to naprawdę trochę, trzeba przyznać, że ręcznik. Bo się właściwie do tej piłki nie rzucił. Tylko na nią spojrzał. Kończy się ten wynik. Ten mecz kończy się wynikiem 7-0.
Dobiegł końca.
Pogrom, można powiedzieć pogrom. W tamtym meczu też wynik był
Już awansowali do Ligi Dziewiątej, ale do końca sezonu jeszcze kilka spotkań.
dosyć dobry.
Myślę, że powalczą o tytuł najlepszej drużyny w Lidze Dziesiątej.
3-0. Natomiast tutaj 7-0. Ogólnie odcinek bez straty bramki, co mnie bardzo, bardzo cieszy. No. A w szczególności ta pierwsza bramka. Bardzo ładna była.
Taka bramka!
Dobra. A jest w tym odcinku strzeliłem ładne bramki. Szczególnie w pierwszym meczu. Najładniejsza bramka dopiero. Jak na razie najładniejsza bramka w tej Fifie. No i cóż, można tylko być optymistą co do następnych spotkań. 19-5 w strzałach. Wow. Mega. Mam 9 punktów i w następnym odcinku zagram o mistrzostwo 10. ligi. No. Tak więc mam nadzieję, że będziecie oglądać ten odcinek.
No i cóż. Może w następnym odcinku też ulepszymy skład. No, to też będzie w następnym odcinku. Tak więc dzięki za oglądanie tego, chciałem powiedzieć, niedzielnego odcinka, ale dzisiaj jest sobota. No więc dzięki za oglądanie tego sobotniego odcinka. No i do usłyszenia w kolejnym już poniedziałek. Na razie.